Jeżdżę na rowerze, bo to jest fajny sposób na spędzanie wolnego czasu, przemieszczanie się, poznawanie przede wszystkim dla mnie ludzi, którzy podobnie myślą tak jak ja, mają podobne podejście do życia.
Jeżdżę na rowerze, bo kocham jeździć na rowerze. Uwielbiam rower, uwielbiam prędkość, którą się czuję podczas jazdy na rowerze. To jest zajebista po prostu forma spędzania czasu.
Jeżdżę na rowerze, bo daje mi to możliwość spędzenia czasu z przyjaciółmi i lubimy czuć wiatr we włosach.
Kocham swój rower dlatego, że mimo wszystko, że jest paskudny, zardzewiały, psuje się, jest nadal mój i zawsze będzie mój. Nie ma rzeczy na świecie, która byłaby bardziej moja niż mój rower.
Żeby sukienka nie zadarła się przypadkiem do góry, jak się jedzie na rowerze, żeby nie świecić za bardzo kolanami albo czymś innym. To są takie obciążniczki, takie same jak do obrusów na wietrze przy grillu. Je się przypina z dwóch stron i wtedy sukienka nie ma szans unieść się do góry w nieodpowiednim momencie. Można swobodnie jeździć na rowerze.
Jest to bardzo fajna inicjatywa, można poznać ciekawych ludzi.
Kameralna atmosfera, luźna, przyjemna, więc jak najbardziej za.
Pierwszy raz tu jestem i bardzo mi się to podoba.
Cieszę się, że coś takiego w Warszawie się dzieje.
Mnóstwo nowych znajomości zawieramy. Mamy już kilka, przyniosłyśmy z koleżanką znajomości z tego właśnie pierwszego pikniku. Dzisiaj pogłębione, umówione jesteśmy na kolejne spotkania. Same plusy.
Firmę znam i doceniam na rynku, a więc fajnie, że też organizuję coś dodatkowego dla osób, żeby uaktywnić społeczeństwo w Warszawie.
Konkurs polegał na jak najszybszym przejechaniu trasy slalomem, bez potrącania i omijania pachołków. Zasady były proste, za każde potrącenie doliczaliśmy czas, za każde stanięcie na ziemi doliczaliśmy podwójny czas. Patrząc przez pryzmat tych wszystkich przejazdów, zdecydowanie najlepiej sprawdziła się technika wolnego, a dokładnego jechania.
Zasady konkursu zmiany dętki były bardzo proste. Chodziło o to, żeby zmienić dętkę jedną na drugą. Jedną wyjąć, drugą włożyć. Profesjonalnemu serwisowi rowerowemu zajmuje około 1,5 minuty. Tutaj czasy wahały się w granicach 2-2,5 minut, czyli bardzo dobrze.